Oj, maluśki, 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 jej by rękawicka, albo litys jakoby, jakoby, kawałeczek smycka. Śpiewajcie, zigrojcie mu, małemu, małemu. Śpiewajcie, zigrojcie mu, małemu, małemu. Synie, lepiej by tobie, by tobie siedzieć było w niebie. Psach twój tatuś kochany, kochany, nie wyganią ciebie. Śpiewajcie, zigrojcie mu, małemu, małemu. Śpiewajcie, zigrojcie mu, małemu, małemu.
Eliminacje do dwudziestej edycji festiwalu w Będzinie odbyły się w Tuchowie dziewiętnastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku. Jury tuchowskiej eliminacji do festiwalu w Będzinie w składzie profesor Andrzej Zając, magister Ewa Stanisławczyk, magister Tadeusz Goliszewski po przesłuchaniu czterdziestu sześciu podmiotów wykonawczych zakwalifikowało do finału festiwalu w Będzinie następujących wykonawców: zespół folklorystyczny Ptoszkowioki z Ptaszkowej, chór mieszany Cantores Carvazianum Gorlice, solistka Faustyna Kocęba z Kamionki Wielkiej, Alicja Rega z Rzeszowa. Gratulujemy i życzymy sukcesów w finale w Będzinie.
Gwiazdy przewodni w czas niepogodny, nie z naszej winy. Trzeba nam, trzeba bardziej niż chleba dobrej nowiny. Gwiazdy przewodni w czas niepogodny, nie z naszej winy. Niech się zapali chociaż z daleka, przecież czekamy. Głodniśmy wiary w Boga, w człowieka i w siebie samych. Idzie kolenda, polska kolenda.
Drogą bezdrożem szuka kolenda wielkiego święta. Znaleźć nie może. Idzie kolenda, polska kolenda. Drogą bezdrożem szuka kolenda wielkiego święta. Znaleźć nie może. Du, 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 du.
Pod koniec dwa tysiące trzynastego roku burmistrz Tuchowa wydał album Wiktora Chrzanowskiego zatytułowany Magia Tuchowa. Publikacja prezentuje ludzi, architekturę i krajobrazy Tuchowa oraz okolicy.
Jaką chciałbym.
Promocję albumu rozpoczęło spotkanie autorskie, podczas którego autor opowiedział o swojej pasji i procesie przygotowania i tworzenia tej cennej publikacji. Mieszkańcy Tuchowa i okolic z przyjemnością wysłuchali słów Wiktora Chrzanowskiego, a potem otrzymali publikację wraz z autografem autora. Obecnie albumy można nabyć w Domu Kultury w Tuchowie.
Myślę, że jest to jakby moje spełnienie też marzeń, bo bardzo chciałem kiedyś wydać album, który będzie prezentował no, moją małą ojczyznę, naszą małą, małą, małą ojczyznę. Myślę, że powstał, powstała publikacja, która ukazuje Tuchów, gminę Tuchów w sposób, który nie każdy jest w stanie zauważyć, nie każdy jest w stanie zobaczyć te mm, wszystkie aspekty przyrody, architektury, e, miejscowej ludności, e, które wpływają właśnie na atrakcyjność tego obszaru.
Szanowni Państwo, ta publikacja to jest dzieło zrodzone z pasji i wrażliwości. Wszyscy wiemy, że fotografia jest pasją Wiktora, a wrażliwość to jest ta umiejętność zauważania rzeczy, które nie wszyscy widzą. My jesteśmy obarczeni taką wadą, że jak koło jakiegoś miejsca przechodzimy bardzo często, to nie potrafimy zauważyć urody tego miejsca. Wiktor nam dał taką możliwość, że urodę ziemi tuchowskiej widzimy namacalnie. I wybrał momenty, które czasem bywają ulotne. I przez to, że znalazły się na kartach tego albumu, już dla nas nie są ulotne, tylko możemy się w nie wpatrzeć, możemy do nich wracać, kiedy tylko chcemy.
I wielka wdzięczność z mojej strony, że taki album powstał. Wiktor stwierdził, że dałem mu swobodę. No jakżeż bym mógł nie dać mu tej swobody, jak to jest znawca, który najlepiej wie, co w tym albumie powinno się znaleźć. Ja tylko mam wielką, wielką satysfakcję, że mogłem swoją drobną cegiełkę do wydania tego albumu dołożyć.
To, że w Tuchowie mamy kilku wybitnych fotografów, wiemy już chyba wszyscy. Wiktor Chrzanowski, Maciej Maziarka czy Karol Gut są nam znani nie tylko ze stron internetowych, ale także dzięki Bibliotece Publicznej w Tuchowie, która organizuje spotkania autorskie i wystawy. piętnastego stycznia odbył się wernisaż wystawy fotografii Karola Guta, tegorocznego maturzysty, którego największymi pasjami jest astronomia i fotografia. Mieszkańcy nie zawiedli i z przyjemnością wysłuchali rozmowy, a potem oglądali prezentowane fotografie.
Ponieważ aby uwiecznić coś, to, co na niebie, trzeba naświetlać bardzo wiele godzin. To znaczy nie, nie robi się tego na jak zwykłego zdjęcia, jak Maciek teraz robi. Tylko na jedno zdjęcie trzeba poświęcić nawet całą noc lub kilka nocy, aby powstało jedno zdjęcie. Dlatego no właśnie jak się zbierze cały materiał przez teleskop albo obiektyw, trzeba go potem obrobić na komputerze, to zajmuje kolejne kilka albo kilkanaście godzin. No i wreszcie można prezentować taki efekt, jak to widać. Stąd właśnie najciekawsze jest to, że te wszystkie obiekty są bardzo od nas oddalone i to światło dociera często nawet po milionach lat do nas. Na wielu zdjęciach można pewnie doszukać się obiektów oddalonych o nawet sto milionów albo dalej. No to znaczy, że to światło, które teraz obserwujemy, zostało wysłane właśnie sto milionów lat temu, czyli kiedy po Ziemi chodziły jeszcze dinozaury.